Dzień dobry, znajdujemy się w centrum Poznania. Dzięki uprzejmości firmy ZRD Poznań mamy możliwość zaprezentowania dzisiaj maszyny Pothole Pro marki JCB.
Maszyna, którą mieliśmy okazję dzisiaj, powiedzmy, no, zobaczyć w pracy, jest dedykowana do charakteru robót, które prowadzimy, czyli do remontów cząstkowych. Można powiedzieć, że to jest taki kompakt, gdzie składa się, powiedzmy, można zastąpić nią kilka maszyn, bo i frezarkę, i zamiatarkę, i docinarkę. Myślę, że najważniejszą rzeczą, która powiedzmy tutaj jest, bo maszyna jest bardzo dobra, no ale jest wprawa operatora, której może dzisiaj troszeczkę zabrakło, no ale wiadomo, że nie o to chodzi. Charakter jej pracy, co ona potrafi i tak dalej, mieliśmy okazję dzisiaj zobaczyć. Także frezuje, docina krawędzie, pozamiata po sobie i można powiedzieć, że co najmniej trzy maszyny zastąpi.
Maszyna Pothole Pro marki JCB to maszyna, która w swoim wyposażeniu frezarkę, zamiatarkę i nóż odcinający do krawędzi asfaltu i może zastąpić ekipę kilku osób, które tego typu roboty przeprowadzają narzędziami ręcznymi, hydraulicznymi bądź pneumatycznymi. Jeśli chcecie Państwo zobaczyć, jak maszyna pracuje, co potrafi, jakiej jakości wykonuje operacje, proszę kontaktujcie się z nami, z handlowcami z rejonu Państwa działania. Na pewno chętnie udzielimy wszelkich informacji bądź zorganizujemy taki pokaz w Państwa regionie.